Kłaniam się Państwu nisko w poniedziałek o poranku. Dziś rozmawiam z Kacprem Kitą, publicystą, obserwatorem rzeczywistości politycznej. Witam Pana serdecznie na naszej antenie.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Bardziej obserwator rzeczywistości międzynarodowej, ale trudno też nie patrzeć na to, co się dzieje na naszej scenie politycznej. To również jest przedmiot pańskich obserwacji. Na dzisiaj sądny dzień w polskiej polityce, tak można byłoby powiedzieć. I tak się zastanawiam, czy będziemy się krygowali, czy nie będziemy się krygowali, jeśli chodzi o dwa expose, które ma szansę na to, żeby zyskać poparcie, czyli który rząd pańskim zdaniem ma szansę. I zdaje się, chyba Polacy już odpowiedź znają, bo dziś Rzeczpospolita mówi, że 70 parę procent obywateli uważa, że Mateusz Morawiecki nie stworzy rządu nowego.
No, wydaje się praktycznie pewne, że rząd stworzy Donald Tusk, patrząc na to, że przez ostatnie kilka tygodni, no przede wszystkim patrząc na wynik wyborów, a później patrząc na to, że w kolejnych głosowaniach koalicja, Platforma, PSL, Polska 2050, Lewica głosuje wspólnie, no to wydaje się to praktycznie pewne, że to Donald Tusk stworzy tę większość. Natomiast będziemy mieli ciekawą sytuację, ponieważ będziemy mieli taką konfrontację tych dwóch alternatywnych wizji po raz kolejny i będzie to na pewno zapowiedź sporu, który będzie po prostu trwał przez całą kolejną kadencję. Zobaczymy, jak Mateusz Morawiecki będzie chciał no prawdopodobnie podsumować okres nie tylko rządów PiS-u, ale też swoich 6 lat jako premiera.
Mówi pan o tym dzisiejszych expose kontra expose, tak? O tych dwóch wystąpieniach.
Tak, dokładnie o tym mówię.
To ewentualnie przyjmijmy, że te głosowania, które prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu nad nowym rządem Donalda Tuska się odbędą z pozytywnym wynikiem. I pytanie, czy to będzie rząd pańskim zdaniem na 4 lata?
Myślę, że jest wiele czynników, które mogą doprowadzić do tego, że ten rząd jako taki będzie trwał krócej. Chociażby sam Donald Tusk może nie chcieć być premierem przez 4 lata, jeżeli na przykład dostanie jakieś stanowisko europejskie.
Wróbelki ćwierkają, że to jest bardzo możliwe.
Tak, tylko tutaj pytanie, czy rzeczywiście, ja to już znów założę czapkę kogoś, kto się zajmuje polityką międzynarodową, nie wiem, czy Czy tutaj Ursula von der Leyen ustąpi mu miejsca, jeśli chodzi o stanowisko przewodniczącego Komisji Europejskiej. Myślę, że sam Donald Tusk bardzo chętnie wykonałby taką rolę strażaka, który powiedzmy doprowadził do odsunięcia PiSu od władzy, a później odszedł, prawda, na te europejskie, do tego europejskiego Olimpu i tam z dystansu patrząc na polską politykę.
Czy lepiej Donaldowi Tuskowi wychodzi rola strażaka niż zarządcy takiego stałego?
Myślę, że Tusk tak naprawdę nie ma wiele do zrobienia w Polsce oprócz samego tego, żeby odsunąć PiS od władzy, co jakby było jego celem, po to tutaj wrócił. Natomiast no, to nie jest człowiek, który ma jakiś głęboki program reform polskiego państwa, który teraz chciałby koniecznie wcielać życie jako premier. No, on już był 7 lat premierem i wiemy, że było to bardziej administrowanie, reagowanie ad hoc na to, co się działo, niż realizowanie jakiejś większej wizji. Natomiast z drugiej strony na pewno Tusk jest czynnikiem stabilizującym tę koalicję. Ponieważ jeżeli on by zniknął, no to jakikolwiek inny premier miałby wielokrotnie niższą pozycję i autorytet, jeśli chodzi o utrzymywanie tej bardzo eklektycznej przecież koalicji, w której mamy ludzi o dowolnych poglądach gospodarczych, o też bardzo rozrzuconych poglądach na bardzo wiele kwestii.
No właśnie.
I jakikolwiek inny premier niż Tusk miałby na pewno problem z tym, żeby taką koalicję po prostu, żeby na niej wymuszać konkretne decyzje.
To wracam do pytania o te 4 lata, dlatego że już teraz na dzień dobry na przykład Lewica ustami Anny Marii Żukowskiej mówi, że nie poprze niektórych rozwiązań w 100 konkretach, które zaproponowała Koalicja Obywatelska. I to nie jest tylko kwestia referendum w sprawie aborcji, bo tutaj możemy ideologicznie ewentualnie usprawiedliwiać te różnice, ale na przykład kwota wolna od podatku 60 tysięcy złotych, sztandarowy jakby nie patrzeć postulat Koalicji Obywatelskiej, a Lewica mówi, że to by spowodowało, że właściwie większość Polek i Polaków w ogóle nie płaciłoby podatków. No a Lewica nie lubi, jak obywatele są nieopodatkowani chyba mimo wszystko.
No mamy, tak jak mówiłem, no w tej koalicji mamy zarówno postaci takie jak Ryszard Petru, bardzo twardych liberałów gospodarczych, jak i mamy bardzo twardych socjalistów z lewicy. Więc to będzie trudne, tak? Tusk już nie będzie w takiej sytuacji, jakiej był w latach 2007-2015, że będzie mógł łatwo realizować, w miarę łatwo realizować swoją wolę. Natomiast myślę, że jeśli chodzi długofalowo o te 4 lata, no to kluczowym momentem będą wybory prezydenckie. To znaczy to, czy w maju 2015 roku uda się wygrać wybory kandydatowi tego obozu centrolewicowego, czy Pałac Prezydencki zostanie utrzymany przez prawicę, centroprawicę. To będzie kluczowy moment, prawda? Ponieważ jeżeli na przykład Rafał Trzaskowski albo Szymon Hołownia któryś z nich zostałby prezydentem, to by znaczyło, że kolejne 5 lat to on będzie prezydentem i nawet gdyby w 27 roku jakaś forma prawicowej prawicowego rządu powstała wskutek kolejnych wyborów do Sejmu, no to wtedy byłoby już z kolei im trudniej rządzić, tak jak teraz obecnemu rządowi będzie trudno rządzić ze względu na Andrzeja Dudę, ale w drugą stronę, jeżeli to kandydat PiSu lub ewentualnie jakiś inny wygrałby w 25 roku spoza tej koalicji wybory prezydenckie, jeżeli to przez te półtorej roku prawdopodobne rządów ta większość nie utrzymałaby swojego poparcia społecznego, no to wtedy sytuacja byłaby zupełnie inna i to jest tak naprawdę jedyny scenariusz, w którym ja bym sobie mógł wyobrazić, że ten rząd by się realnie rozpadł. Czy też byłaby próba stworzenia pod auspicjami nowego prezydenta jakiejś alternatywnej koalicji, jeżeli po półtorej roku, bo to też po prostu jest kwestia poparcia społecznego. Politycy zawsze kalkulują względem tego, jak są nastroje społeczne. No i
Szczególnie Donald Tusk znany jest z tego, że sondaże poparcia w różnych sprawach obywateli bardzo uważnie traktuje. Więc jestem ciekaw, jak podszedł do innego sondażu. Powiedziałem o tym sondażu Rzeczpospolitej, w którym ludzie, obywatele nie wierzą, że Mateusz Morawiecki stworzy rząd, ale jednocześnie ta sama Rzeczpospolita opublikowała sondaż, z którego wynika, że większość elektoratu, obywateli uważa, że Donald Tusk będzie premierem, uwaga, uwaga, fatalnym. Przeciwnego zdania jest 22, nie, przepraszam, 10% uważa, że złym będzie, 22% twierdzi, że przeciętnym, 30%, że fatalnym. No to niewielu jest tych, którzy uważa, że będzie dobrym premierem. Rzeczpospolita. To ciekawe dane.
ciekawe, ponieważ z jednej strony to pokazuje, że będzie przestrzeń dla opozycji, dla PiSu i dla Konfederacji, żeby Tuska atakować, ponieważ już na starcie ten poziom zaufania wobec niego, czy takiego entuzjazmu jest bardzo niski. I tutaj będzie po prostu przestrzeń do tego, żeby to on stał się tą postacią tym bardziej odbieraną negatywnie, zdemonizowaną, której ludzie będą, której coraz większa część społeczeństwa będzie miała dość, powiedzmy, po prostu tak jak każda władza się zużywa. Natomiast z drugiej strony, no, paradoksalnie Tusk mógłby powiedzieć, że przecież to znaczy, że poprzeczka jest bardzo nisko zawieszona i tak naprawdę nikt się po nim nie spodziewa niczego wielkiego, albo bardzo niewielu spodziewa się po nim czegoś wielkiego.
Ale żeby na starcie mieć tak niskie sondaże, no to ja nie pamiętam takiej sytuacji, żeby 20% Polaków, respondentów, to też inna sprawa, uważało, że będzie dobrym premierem.
To prawda, no to jest rzeczywiście sytuacja, w której no jasne jest, że nie ma entuzjazmu wobec Donalda Tuska. To nie jest 2007 rok, w którym Platforma wygrała wyraźnie wybory. Tusk był młodszy, prawda, Polska zasługuje na cud gospodarczy. No tutaj mieliśmy wybory, w których naprawdę detale zdecydowały o tym, że to taka będzie większość.
Albo jeszcze większa niechęć po prostu do PiSu niż do Donalda Tuska.
No generalnie tak, no po prostu po 8 latach widać było duże zmęczenie PiS-em. Kampania przeprowadzona przez PiS była też w taki sposób, że bardzo wielu wyborców nie mających głęboko jakichś bardzo głębokich przekonań takich partyjnych, po prostu również była moim zdaniem zdemotywowana i zachęcona do tego, żeby głosować chociażby na trzecią drogę. Moim zdaniem tutaj wynik trzeciej drogi tak naprawdę o tym zdecydował. To, że trzecia droga, która przecież nie ma jakiegoś twardego elektoratu wysokiego, twardy elektorat to pewnie jest jakieś 7-8% tych wyborców PSL-u, a projekt Szymona Hołowni stworzony w gruncie rzeczy po to, żeby ci ludzie, którzy głosowali wcześniej, oczywiście częściowo też na Platformę, ale w znacznej mierze na PiS i którzy mogliby też zagłosować na Konfederację jako taką jakąś alternatywę wobec i Platformy, i PiSu, alternatywną opcję, no po prostu zagłosowali na niego na zasadzie takiego trochę pustego znaczącego.
Przerzucili. Mhm.
I myślę, że to zdecydowało tak naprawdę o wyniku wyborów, tak? To, że iluś takich ludzi tak właśnie zagłosowało, nie mających ani entuzjazmu wobec Tuska, ani jakichś szczególnie wychylonych na lewo poglądów.
Mhm. I ja znowu poproszę, żeby pan założył czapkę obserwatora międzynarodowego. Dwa teksty, które pewnie sporo mówią o oczekiwaniach Zachodu wobec Donalda Tuska. Jeden to jest Politico, które pisze, że wielu Europejczyków powrót Tuska potraktowało tak jak powrót do starych, dobrych czasów sprzed 2015 roku i nadzieja na większą współpracę z Paryżem i Berlinem. I drugi tekst, Die Welt, który z kolei pisze o tym, że to wcale nie musi być łatwiejszy partner do współpracy dla Unii Europejskiej, dla Niemców niż było Prawo i Sprawiedliwość. Przeciwnie, dlatego że PiS był powszechnie kontestowany na salonach europejskich, Donald Tusk cieszy się poparciem, a będzie też o polskie sprawy zabiegał. Z kolei krytycy, Mariusz Błaszczak mówi, że to jest takie legendowanie Donalda Tuska przez Die Welt. No i dwie wizje panu przedstawiam do takiej międzynarodowej, krótkiej bardzo analizy.
Myślę, że Donald Tusk będzie musiał być raz na jakiś czas asertywny wobec Berlina i Paryża, chociażby czysto, zwłaszcza Berlina, chociażby czysto retorycznie, ale nie tylko, chociażby widzieliśmy to w kwestii głosowania w Parlamencie Europejskim dotyczącego rewolucyjnej zmiany traktatów unijnych, prawda? No tutaj on doskonale, tak jak pan słusznie powiedział, panie redaktorze, on czyta sondaże, zdaje sobie sprawę z tego, jakie są nastroje społeczne i dobrze wie, że jeżeli popierałby zbyt kontrowersyjne rozwiązania płynące stamtąd, to ryzykowałby po prostu utratę poparcia i w perspektywie chociażby wyborów prezydenckich to, że kandydat jego obozu nie odbiłby Pałacu Prezydenckiego. A to będzie, myślę, kluczowe.
No ale ulga jest w Brukseli, tak czy owak, słychać tę ulgę.
Tak, nie no, to jest oczywiste. Nie no, to jest oczywiste, że oni czują ulgę. To jest oczywiste, że oni czują ulgę, bo z ich perspektywy jest to właśnie też taki sygnał z tej perspektywy, że no tak naprawdę w ostatnim roku no to nie mieliśmy sytuacji, w której w Europie był taki powrót po rządach prawicy przedstawiciela tego liberalno-lewicowego establishmentu. Wprost przeciwnie, mieliśmy kolejne sukcesy partii narodowo-populistycznych, partii prawicowych, partii generalnie kontestujących ten establishment. Czasem sukcesy prowadzące do dojścia do władzy, czasem po prostu wzrost poparcia, ale ten trend w skali europejskiej jest przeciwny niż ten trend, który widzieliśmy w Polsce w ostatnich miesiącach. Więc to jest taki oddech na pewno, bo to jest też taka nadzieja, że nawet jak ci straszni populiści porządzą 8 lat, to potem wciąż da się ich odsunąć od władzy, prawda, że to nie jest nic trwałego. Tylko widzimy, że ten ping-pong idzie w obie strony, tak? W Stanach najpierw Trump wygrał, potem przegrał, teraz znowu ma szansę wygrać.
No to zobaczymy, jak ta karuzela będzie się toczyła. Na razie dwa expose dzisiaj zapowiadane i będziemy je uważnie śledzili. Kacper Kita, portal Nowy Ład. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję serdecznie, do usłyszenia.
Do usłyszenia, dobrego dnia.